Trzeci raz spotykamy się w Elblągu, by wspólnie z pasjonatami motoryzacji uczestniczyć w klasycznym blokowaniu McDonalda.
Klasyczna blokada w Elblągu jak zawsze nie zawodzi. Mamy tutaj naprawdę dużo samochodów, przepiękne cytryny, 2CV, przyjechały BL-ki. To są samochody, które ja w Trójmieście w ogóle nie widzę. Mamy silną ekipę z Lęborka, która już na początku września robi swoją imprezę. Mimo tego, że jakby mają co robić, przyjeżdżają tutaj zawsze, prawda, na blokowanie McDonalda. Są bardzo fajne Amerykany. Jakość tych samochodów tutaj w Elblągu rośnie z roku na rok. Widać, że elbląskie klasyki, ale także wspomagające je samochody z Trójmiasta i z okolic są coraz lepsze, coraz fajniejsze, coraz bardziej interesujące. Także jest co oglądać. Ja myślę, że to nie ma co opowiadać. To jest taki mecz, którego nie warto komentować, warto wziąć w nim udział.
Z minuty na minutę przybywało coraz więcej zabytkowych samochodów. Właściciele pojazdów nie tylko mogli dobrze zjeść, ale również zaspokoić głód, jakim jest chęć przyjemnego spędzania czasu wśród osób posiadających taką samą pasję.
Reprezentujemy klub Citroen Klub Poznań. Przyjechaliśmy tutaj chyba z 10 kaczek. W Elblągu pierwszy raz przynajmniej naszymi kaczkami, ale w takich miejscach bywamy częściej. Jest oryginalny stan, oryginalny lakier, z 57 roku jest auto, czyli ma 65 lat. Specjalnie nie jest robiony, by był po prostu oryginalny. Dla mnie jest najładniejszy i najbardziej ceniony chyba przez wszystkich. Na przykład najdłuższa trasa takim autem była do Portugalii, bez żadnego problemu. I jechaliśmy, to są auta, które są znane z tego, że są po prostu bezawaryjne.
Mam nadzieję, że jeszcze długo, długo, długo jeszcze będę przyjeżdżał, bo mam zamiar pożyć do setki, także będziemy się widzieć co roku przez 30 najbliższych lat. <laughs> Od Trabanta, Mercedesy, Volvo, Citroeny 2CV, BMW, Mercedes jeszcze inny. Także to jest fajne i dlatego przyjeżdżamy. No, atmosfera jest fajna, no i wnuki są zadowolone. I w Elblągu za dużo nie ma takich spotkań, więc podwójnie się cieszę z tego powodu.
Wybiła godzina 13 i klasyki ruszyły na ulicę Elbląga. Tym samym tradycyjnie impreza przeniosła się pod mury muzeum.
Ponieważ miasto Elbląg to jest głównie miasto przemysłowe. Od XIX wieku tutaj przemysł dosłownie kwitł, tak? Przemysł stoczniowy, przemysł samochodowy, słynna fabryka Franza Komnika i jego samochody, ich udział w rajdach. I obecność tutaj zabytkowych samochodów bardzo nam pasuje kontekstowo właśnie w związku z elbląską historią motoryzacji, ponieważ to było miasto przemysłowe, gdzie budowano sportowe, ciężarowe samochody, autobusy wszelakiej maści, także bardzo się cieszymy, że my możemy gościć zabytkowe samochody na naszym dziedzińcu.
Nawet kiepska pogoda nie pozwoliła zepsuć takiego wydarzenia, które już na dobre wpisało się w kalendarz imprez w Elblągu.
Pogoda nas straszyła, straszyła, ale nie przestraszyła. Dużo pojazdów, dużo zainteresowanych, atmosfera bardzo miła. No to takich samochodów przez tyle lat ciężko, żeby jakieś takie, których nie było naprawdę. Spodobały mi się ekipa 2CV, która przyjechała, która miała jakiś tam tour po Polsce i przy okazji zajechała na nasze wydarzenie. Klasyczne blokowanie McDonalda wpisało się do elbląskiego grafiku imprez, jak i również ta druga część na Elbląskim Muzeum.
Mamy nadzieję, że klasyczne blokowanie McDonalda w Elblągu z roku na rok będzie przyciągać coraz większą liczbę wielbicieli zabytkowych samochodów. Polecamy również zobaczyć Trabanty spotkały się z polskimi Fiatami oraz Postaw nam kawę. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv, nie zapomnij subskrybować kanału. A jeśli podobała Ci się nasza praca, to możesz nas wesprzeć, stawiając nam kawę. Więcej pod linkiem.